R P G Maker, lata temu całkiem popularne narzędzie do tworzenia prostych gier stylizowanych na japońskie R P G. Pomimo swojej wręcz komicznej prostoty posłużył za stworzenie kilku dość znanych i komercyjnych projektów, takich jak To The Moon, Omori czy Mad Father. Dzisiaj w kolejnym wyzwaniu użyję go do stworzenia Tibii. Postanowiłem, że spróbuję powołać do życia klasyczny rookgaard, a was na końcu tego filmu zaproszę do wspólnego testowania i zabawy z rookgaard Questem. Na początku było to Tibia Super rookgaard Quest, ale nie od razu Rzym zbudowano. Zanim zacznę tworzyć grę, wiem, jak ważne jest odpowiednie przygotowanie i koncept prac, czy też tak zwana dokumentacja, którą oczywiście przygotowuję w pocie czoła. Następnie zabieram się do roboty. Rysuję mapę Rookgaardu, starając się mniej więcej oddać kształt i ogólną skalę wioski. Na drugim ekranie pociskam po wiosce dla początkujących, żeby nie pominąć żadnego ważnego elementu. Następnie idę za ciosem i tworzę kształt całej wyspy. Rookgaard jak się patrzy.
Jezus, jak super.
W wiosce jest klasyczny mostek, jest sklep Obiego, zejście do kanałów.
Ja tu będę całe dwa tygodnie. Ja stąd nie wychodzę.
Ale tworzenie gry nawet w R P G Makerze to nie tylko rysowanie mapek, to także mechaniki, balans, skrypty, system walki, a ja umyśliłem sobie, że pełny produkt w ramach wyzwania uznam za zakończony za trzydzieści dni. Przez kilka następnych dni skupiam się na stworzeniu przestrzeni do grania. Gdzieś trzeba łazić, jak już robię grę, nie? Robię kanały pod wioską, gdzie będzie można pokonać pierwsze raty, buduję wnętrza sklepów i salę z oraklem oczywiście. Gdy czuję znużenie układaniem kafelków, w międzyczasie zapełniam bazę danych legendarnymi przedmiotami z Tibii. Wpierw próbuję użyć oryginalnych ikon z R P G Makera, ale jakieś takie one niefajne, więc zapożyczam je z materiału źródłowego, co by oczywiście dobrze oddać ducha produkcji, którą staram się tu zrobić. Ale jaka to w ogóle ma być gra? Przede wszystkim to prequel. Gracz pojawia się na Rookgaardzie i ma za zadanie przygotować wyspę przed przybyciem fali żółtodziobów, czyli mówimy o czasach, gdy Rookgaard nie pełnił jeszcze swojej głównej funkcji. Mamy wątek główny, zadania przydziela nam Seymour, choć nie musimy ich wykonywać. Żeby ukończyć Rookgaard i grę, potrzeba nam przede wszystkim ósmego poziomu, tak samo jak w oryginalnej Tibii. Możemy skupić się na levelowaniu, kompletowaniu party i upgrade'owaniu sprzętu. Ale nie chciałem opierać się na oryginale zbyt mocno, dlatego musiały zajść pewne zmiany. Spike Sword można zdobyć. Gula i Minomaga można pokonać. Smok, którego truchło odwiedzamy w Tibii, tutaj nie jest jeszcze truchłem, tylko normalnym smokiem, z którym możemy zawalczyć.
W ostatnich dniach naszła mnie ochota, żeby samemu przygotować niektóre grafiki i dorzucić do projektu pierwiastek mojego artyzmu. Robię na przykład animację Energy Fielda, z której jestem nawet zadowolony. Dochodzę też do wniosku, że koniecznie muszę zrezygnować z battlersów w formie rysunków w różnych stylach, a zamiast tego ponownie zwracam się do tibijskiej klasyki. Największe wyzwanie jednak to ekran główny. Pierwsza rzecz, jaką widzi gracz po odpaleniu gry. Przeglądam tibijskie fanarty i natykam się na naprawdę genialne prace, które dodatkowo inspirują mnie i motywują. Piszę do autora jednej z takich prac i proszę o zgodę na wykorzystanie w mojej grze. Kilka następnych dni spędzam na projektowaniu skillowania. Rozpisałem sobie na początku filary Tibii i wiedziałem, że skillowanie musi być ważnym elementem także mojej gry i wpierdzieliłem się na minę. O ile skillowanie w przypadku głównego bohatera działa, to problem pojawia się, gdy chcemy skillować innymi bohaterami, ponieważ w Rookgaard Quest można mieć do czterech towarzyszy, czy też członków party. Krótko to wyjaśnię. W R P G Makerze każdy atak jest określoną umiejętnością w bazie danych, która ma precyzyjną formułę liczenia obrażeń. Na przykład w uproszczeniu będzie to siła postaci plus dziesięć minus ochrona wroga. No więc z początku zadowolony wrzuciłem do formuły odpowiednią zmienną, na przykład umiejętność atak z miecza ma wrzuconą zmienną Sword Skill, ale z tej umiejętności nie skorzysta już inny członek drużyny, również walczący mieczem, no bo wtedy będzie korzystał ze skilla innego bohatera. Ale może dość tych technicznych szczegółów. Cały tydzień za mną i nachodzą mnie pierwsze wątpliwości. Te wszystkie tibijskie kanały i podziemia są rozległe i staram się to wiernie oddać, ale one są takie głównie dlatego, żeby dać przestrzeń wielu graczom do równoczesnej zabawy, a u mnie gracz jest sam jak palec. Myślę, jak zachęcić jego do eksploracji i jakoś wynagrodzić to całe łażeństwo. Odpowiedź przychodzi sama. Skrzynki. Kto nie kocha skrzynek? Tworzę zatem system skrzynek z random lootem, gdzie można wydropić rzeczy takie jak jedzenie, poty, bronie, gold, armor, czego dusza zapragnie.
Co popadnie, co w rączki wpadnie.
W ostatnich dniach masę czasu spędzam też na balansie przeciwników. Przeglądam tibijskie bestiariusze i próbuję dopasować siłę potworów do R P G Makerowej formy. Moim wyznacznikiem są raty. Pierwszy przeciwnik nie może być za trudny ani za łatwy. Przyjmuję pewien wzór i łączę przeciwników w grupy zwane w R P G Makerze troopsami. Oznaczam miejscówki specjalnymi regionami, trzymam się materiału źródłowego i tam, gdzie w Tibii można spotkać orków, u mnie spotykamy Trolle. Nie no, też orków. Co rusz balansuję obrażenia, zmieniam formuły, stawiam wszystko na głowie. O ile w R P G Makerze da się wiele zrobić, to niekiedy potrzeba skryptów napisanych w języku programowania zwanym Ruby. Nie znam się na Ruby, ale znam kogoś, kto twierdzi, że się zna. Chat G P T. Myślę, że A I to przydatne narzędzie do tworzenia gier, przynajmniej mi pomogło bardzo i będę tego bronił. To trochę przypomina pracę z programistą, chyba nigdy z żadnym nie pracowałem tak naprawdę, ale tak sobie wyobrażam. Wrzucam czatowi, co chcę osiągnąć, on wypluwa kod, a potem wracam do niego z błędami. Zdarzało się na przykład, że coś nie działało przez długie godziny, ale wpadałem na pomysł, przez znajomość silnika oczywiście, i podpowiadałem czatowi, jak może to zrobić, a on, korzystając z tych podpowiedzi, w końcu generował poprawny kod. Zatem korzystając z dobrodziejstwa sztucznej inteligencji, przez następne dni próbuję wzbogacić grę, na przykład o okno prezentujące skille postaci, pasek zdrowia i many nad postacią, czy wskaźnik expa, albo to. Takie małe, a urocze. Zamiast standardowego wczytywania gry, która po prostu ładuje ostatnią scenę, teraz postać z początku jest niewidoczna, a później odgrywa krótką animację, tak jakby gracz logował się do gry. Czas mi się kończy, a ja ciągle nie czuję, że mam to coś, że wycisnąłem esencję z Tibii i przelałem ją w R P G Makera. Wpadam w szał dodawania feature'ów. Dodaję na przykład łamanie się spearów. Na marginesie, proszę się nie zniechęcać, łamią się dużo, ale wystarczy wyskilować Distant Fighting. Dodaję też mechanikę odpalania muzy w grze, a także system dnia i nocy i również mechanikę pochodni i czarów, takich jak U T W Lux. W końcu jest noc, to i musi być źródło światła. Dodaję też mechanikę umierania. W tym przypadku gracz traci pięć procent swojego expa, ale nie traci przedmiotów ani golda. Kończę też ostatnie mapki i klasyczne questy. Sporo czasu spędzam na rysowaniu własnego title screena, bo niestety żaden z artystów, do których napisałem, nie odpowiedział na moją prośbę, a ja nie mam więcej czasu. Do ukończenia wyzwania pozostał tydzień. Tematy tylko się mnożą, a to, co już jest zrobione, często jest w rozsypce. Wraz z tworzeniem gry naturalnie pojawiają się coraz to nowe rzeczy, które muszę dodawać. No bo skoro walczymy ze smokiem, to można wydropić Wand of Dragon Breath, a więc potrzebuję także innych różdżek i sensownego rozwijania Magic Levela. Jak robiłem Wasp Tower, to potrzebowałem czegoś, co będzie działało jak lina, a Katana Room Quest wymagała obecności łopaty, łopaty, Bear Room Quest kilofa, a kilof zadania z Hand Axem. To są wszystko wzajemne powiązania. Mimo wszystko staram się zebrać to do całości. Cieszy mnie to, że rookgaard zaczyna naprawdę przypominać rookgaard. Może dlatego, że nigdy nie byłem dobrym graczem w Tibie, to ta Wyspa zawsze pociągała mnie swoim chillowym klimatem i tajemnicami. Fajnie, że mogę to teraz w pewnym sensie oddać i złożyć hołd tej wyspie, dając coś ciekawego innym. Naprawdę mnie ciekawi, jak zareagujecie na tę grę. Możecie oczywiście podzielić się swoją opinią i krytyką w komentarzu. Niewykluczone, że będę rozwijał rookgaard Quest, biorąc na warsztat wasze uwagi. Tymczasem przyszedł czas na testy, a jest co testować. Błędów w sumie znalazłem dwieście pięćdziesiąt.
Ile?
Podszedłem do tego sumiennie i analitycznie. Na karteczce, jak stary dziad, wypisuję sobie, co jest nie tak i w międzyczasie łatam grę, a jak coś już załatam, to skreślam z listy. Takie to całkiem satysfakcjonujące, muszę przyznać. Poprawki dotyczyły wszystkiego, co tylko możecie sobie wyobrazić. Skillowanie nie działało, postać zamiast trzydziestu obrażeń zadawała trzysta, można było łazić po ścianach, wyczyniać jakieś cuda. Ale ostatecznie rookgaard Quest wersja zero kropka dziewięć. Tak se z czapy wymyśliłem. No i jestem zadowolony. Gra się w to przyjemnie, jest klimacik. Żeby przejść grę wbijając ósmy poziom, potrzeba jakoś trzech do czterech godzin rozgrywki. Żeby za to pozdobywać wszystkie itemy, a tych trochę pododawałem w ferworze walki, zrobić cały wątek główny, to i pewnie z osiem godzin można w to tłuc. Wyzwanko zaliczam sobie za zaliczone, a was zapraszam do zagrania. W opisie jest link do strony na itch kropka i o. Już w tym momencie jest jedenaście pobrań, bo szepnąłem słówko na tibijskim Reddicie o gierce. Jeśli podobało Ci się to wyzwanie, proszę zostaw lajka i suba i na razie.